Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mamy pierwszy filmik w nowym roku. Co prawda filmik w nowym roku już się pojawił na moim kanale, ale był to filmik jeszcze z tego okresu przedświątecznego. Dzisiaj jest pierwszy film nagrywany już w nowym roku. Z nową energią, z nową siłą. Słuchajcie, mamy dzisiaj piękną pogodę w Wielkiej Brytanii, naprawdę super, słońce świeci, możecie tutaj zobaczyć właśnie, jak się przebija. Staram się stać tak w cieniu, żeby było mnie dobrze widać. Jest piękna pogoda i zamierzam to doskonale dzisiaj wykorzystać na zewnątrz. Zaraz wychodzę i połączę przyjemne z pożytecznym, ponieważ już tak mój ogród troszeczkę tam zarósł, troszeczkę trzeba będzie go uporządkować. Liści znowu dużo naspadało, więc trzeba by było zagrabić, trochę przyciąć pędy, ponieważ mam taki żywopłot z bluszczu i trzeba by było go przyciąć, żeby nie przechodził tam na stronę sąsiada, więc sporo tych rzeczy jest do zrobienia w ogrodzie i postanowiłam, że wykorzystam ten czas pięknej pogody właśnie dzisiaj. Patrzyłam na termometr, jest na zewnątrz, słuchajcie, ponad 10 stopni, pięknie słońce świeci. Co prawda z rana jeszcze mamy przymrozki, ale w dzień już jest naprawdę super pogoda, więc ja to wykorzystuję. Właśnie szykuję sobie kawę. Mam ochotę napić się kawy, jestem co prawda trochę głodna, ale na razie zagłuszę swój głód kawą i tą kanapkę, którą mam już przyszykowaną, stoi tutaj właśnie z tyłu, to sobie zjem za jakiś moment. A później na obiad zrobię sobie jakąś sałatkę, pewnie coś właśnie lekkiego, bo słuchajcie, powiem Wam szczerze, że trochę sobie pozwoliłam w te święta naprawdę pojeść. Jestem może trochę zła na siebie. Powiem Wam, że no, osłabłam w tych postanowieniach w czasie świąt. Pozwoliłam sobie na odrobinę słodyczy, na to, żeby sobie pojeść. Nie żałowałam sobie. No ale cóż, jesteśmy tylko ludźmi i popełniamy błędy, więc ja staram się z każdej takiej porażki wyciągnąć lekcję. Może nie porażki, można, to źle po prostu brzmi porażka. Po prostu to było takie małe potknięcie, wyciągam wnioski i podnoszę się i idę dalej, więc tak walczę dalej, nie poddaję się. Chciałam Wam o tym powiedzieć, żebyście wiedzieli, że po operacji to nie jest tak różowo i że to nie jest zawsze tak, że będziecie szczupli, piękni i nigdy Wam się nie będzie chciało jeść, a zwłaszcza tych złych rzeczy, przez które byliście otyli w przeszłości. Ja właśnie słodyczowa jestem i z tym mam problem. Dodatkowo jeszcze na święta dostałam mnóstwo paczek z czekoladami, z czekoladkami, z cukierkami, z ciastkami, więc tego naprawdę było ogrom. Część rozdałam, żeby mnie to nie kusiło, ale część sama pojadłam, pożarłam, więc bywa. No dobra, nie ma co się żalić, nie ma co namarudzić, narzekać. <laughs> Bierzemy się za robotę, żeby ogarnąć to, nim jeszcze zajdzie słońce. I tak, niczym stylowa narciarka z alpejskiego kurortu, ja zabieram się za pracę. Śmieję się oczywiście. Tam w oddali możecie zobaczyć mój ogród, który właśnie wymaga uprzątnięcia. Mam już tutaj grabie, więc ja się zabieram za robotę.
Tak, kochani, wygląda moja kanapka, którą zaraz sobie zjem. Co tutaj mam? Oczywiście pod spodem nie widać tego, ale jest taki ciemny chlebek z ziarenkami. Na to mamy odrobinę masła, miksa dosyć dużo tej sałaty. Na to mamy dwa plasterki wędliny z indyka, no białeczko oczywiście. I do tego mamy pomidor i czerwona cebula. To ostatnio moja miłość. Nie wiem, mam fazę na czerwoną cebulę, więc zajadam się tą czerwoną cebulą lub szczypiorkiem na kanapkach albo w sałatkach. Więc tak, ja się zabieram za zjedzenie tej kanapki. Już mi naprawdę ślinka cieknie, jestem głodna. Ostatni posiłek jadłam naprawdę dosyć wcześnie, bo o 10, znaczy późno już teraz, można powiedzieć, że późno, bo o 10 mamy 15, ale w międzyczasie wypiłam też dwie kawy, więc jakby to troszeczkę wliczyłam w posiłek. Chociaż nie powinno się może wliczyć kawy jako posiłek, ale ja muszę troszeczkę nadrobić te jedzenie, które sobie pozwoliłam święta po prostu, odrobić te kilogramy, które weszły nadprogramowo, dlatego czasami omijam jakiś posiłek albo robię go mniejszy. No i tak staram się naprawdę teraz troszeczkę ograniczyć te kalorie. Zrezygnowałam całkowicie z cukru, nie jem naprawdę nic słodkiego. Jedynym moim dodatkiem to czasem jest miód do owsianki albo do serka wiejskiego. A tak żadnych słodyczy, żadnych ciastek, ciasteczek, czekoladek, cukierków, nic takiego u mnie nie istnieje. Więc tak, ja się zabieram za jedzenie kanapki i do zobaczenia za chwilkę. Dobra, ja już zjadłam swoją kanapeczkę, była naprawdę przepyszna, więc objadłam się, za szybko chyba zjadłam i zaraz będę, już czuję, że po prostu się tam wszystko buzuje, ale za chwilę będzie dobrze, trochę się poruszam i będzie ok. A nim to stwierdziłam, że strasznie brudne mam okna. Dzisiaj mam naprawdę mnóstwo energii, słuchajcie. I stwierdziłam właśnie, że mam strasznie brudne okna i trzeba by było je umyć. I stwierdziłam, że może właśnie zrobię Wam taką małą polecajkę. Coś, czego ja używam do mycia okien. Jeżeli nie chcę właśnie tak super dokładnie myć, tylko chciałabym przeleczyć gdzieś szyby, bo są brudne od deszczu po prostu. Ja właśnie używam do tego takich ściereczek z Viledy. To jest Vileda Action Fiber, jakoś tak. I wiem, że możecie te ściereczki sobie kupić właśnie w Rossmannie. Ja akurat mam różową, ale wiem, że są też inne kolory specjalnie do szyb. To jest właśnie do wszelkich powierzchni, nie tylko do szklanych, ale ja akurat używam ją do mycia okna. Wiem, że naprawdę są różne kolory i tam różne one mają przeznaczenia, ale ta też się sprawdza super do właśnie mycia okien, więc Wam serdecznie polecam, jeżeli chcecie tylko tak przelecieć coś, czy właśnie jakieś powierzchnie szklane, czy jakieś błyszczące. Ja też mikrofalówkę właśnie obmywam, lustra, dużo takich powierzchni. Mam kilka tych ściereczek, więc naprawdę super się to sprawdza. Musicie koniecznie wypróbować. Ułatwi Wam to pracę. Nie musicie do tego używać żadnych chemikaliów, żadnego płynu, nic, tylko po prostu zwilżacie ściereczkę wodą i przemywacie powierzchnię.
Więc naprawdę mało pracy, ekstra. Kiedyś ja musiałam się męczyć z tymi oknami, do miski nalewać wody, psikać te okna, myć po kilka razy, papierem wycierać, a tutaj raz, dwa przemywam tą ściereczką, nie muszę tego wycierać, bo to zaraz przeschnie i okna są naprawdę spoko umyte, więc polecam Wam serdecznie. Ja się zabieram za mycie okien, dokończę właśnie jeszcze ogarnianie na ogrodzie i będę już pewnie przechodziła do porządku w domu. Chcę sobie, słuchajcie, dzisiaj wszystko ogarnąć, żeby jutro mieć dzień dla siebie. Tak samo niedzielę. Chcę właśnie zmontować ten film, żeby się pojawił jak najszybciej na kanale, żebyście nie musieli znowu czekać jak z tym poprzednim, że pojawił się, że był nagrywany właśnie przed świętami, a pojawił się po Nowym Roku, więc nie chcę, żebyście na tym musieli tak długo czekać. Dlatego mam zamiar dzisiaj podziałać, a jutro zrobić sobie dzień montowania i dzień dla siebie, a w niedzielę w ogóle odpoczynku, chilloutu i nic nie robienia. Więc dobra, ja się zabieram za okna, zobaczenie za chwilę, jak już ogarnę. Kochani, jest już troszeczkę później, dlatego ja postanowiłam, że czas na mój kolejny posiłek i właśnie tutaj możecie widzieć, na talerzu są zdrowe pancake'i z przepisu Zdrowy Przepis. Są to pancake'i wzbogacone o białko, ponieważ są z dodatkiem skyra. Mają też w sobie kaszę manną i tam chyba jajko jest jeszcze. Dokładny przepis, jeżeli macie ochotę, to zostawię Wam tutaj na dole. Jeżeli ktoś nie ma z Instagrama, to może sobie skorzystać właśnie tutaj z tego przepisu. Ja już swoją porcję zjadłam, ponieważ wyszło mi 8 takich pancake'ów i ja 4 wsunęłam, więc całkiem sporo, ale oczywiście bardzo wolno, chyba z pół godziny, jak nie więcej jadłam te 4 pancake'i, więc naprawdę trochę mi to zajęło, a one nie są jakoś strasznie duże, możecie zobaczyć, że naprawdę są malutkie. Tak, straciłam paznokcie, będę musiała sobie zrobić, w sumie już to są paznokcie świąteczne, więc czas najwyższy się ich pozbyć. A tymczasem ja już właśnie, tak jak mówiłam, jestem po obiedzie, po tych pancake'ach. W tej chwili będę przygotowywała sobie taką kawę. Kawa dalgona. Ciekawa jestem, nigdy nie piłam. To jest kawa po koreańsku, więc bardzo chętnie spróbuję. A to jest ostatni moment, żeby właśnie wypić kawę, bo później to już będzie mnie trzymała i nie zasnę. Więc ja się zabieram za robienie kawy i za chwilę Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Kochani, tak szybciutko nagrywam, bo widzę, że ta kawa tutaj na dół właśnie schodzi. Wygląda przepysznie, no naprawdę smakowicie. Pianka już troszeczkę jest mniejsza niż była przed chwilą, <laughs> bo nim zdążyłam włączyć kamerę, bo jak widzicie właśnie kawa schodzi tutaj na dół, więc zaraz pewnie cała się rozpuści ta pianka u góry i wymiesza się z mlekiem. Ja też zamiast cukru dałam słodzika, więc mam nadzieję, że będzie ok. Zobaczymy. No wygląda to smakowicie. Zabieram się do picia.
Kochani, przychodzę do Was po raz ostatni już, żeby pokazać, co będę jadła na kolację. To będzie mój piąty posiłek. W sumie ogólnie <laughs> w tym vlogu to wygląda to tak, jakbym cały czas jadła, nic innego nie robiła. Jakbym tylko jadła i piła, ale nie, uwierzcie mi, że czas jest zachowany, mniej więcej 2,5-3 godziny jest między posiłkami, więc teraz jest godzina 20 i będę jadła swój ostatni posiłek. Tak mi się wydaje, że już więcej nic nie będę jadła, chociaż nigdy nic nie wiadomo. Jeżeli będę o drugiej szła spać, to myślę, że coś jeszcze tam sobie gdzieś skubnę. Może właśnie tego małego pancake'a jednego sobie zjem, ale na ten czas mam jeszcze do zjedzenia jeden posiłek, którym będzie ta oto sałatka. Tak się wydaje, że to jest bardzo dużo, ale jest tutaj sporo liści, więc wagowo to nie jest jakoś nie wiadomo jak dużo. Kurczaczka jest naprawdę bardzo mały tutaj kawałeczek. No i mamy tu po prostu miks sałat, ogórek, pomidor, papryczka, troszeczkę szczypiorku, troszeczkę czerwonej cebulki i polane sosem bodajże że włoskim. Ja dodaję troszkę do tego sosu cytryny i tak właśnie doprawioną sałatę będę sobie jadła. Powiem Wam szczerze, że ja jestem naprawdę tak szczęśliwa, że te święta się już skończyły, bo <laughs> wiadomo, na święta robi się mnóstwo jedzenia. Człowiek jest taki obżarty, ciągle coś przychodzi do lodówki, skubie, je, a to rybę, a to jakieś inne kiełbasiwa, a to jakieś pierogi i tego jest mnóstwo i się ciągle podżera i człowiek jest taki nie za bardzo. Ja powiem Wam szczerze, że miałam plany, że skorzystam z tego czasu, jak najlepiej się tylko da, a tak naprawdę się bardzo wyleniłam. No co prawda odpoczęłam, mega odpoczęłam, ale do tego stopnia, że już miałam całkowicie dosyć tego wolnego. Za długo mi było i cieszyłam się, że już w końcu wracam do swojej standardowej rutyny. I powiem Wam szczerze, że w tej chwili, tak jak się odżywiam, to nie mogę tego nazwać swoją dietą, że ja właśnie jem sałatki, że jestem na diecie, tylko po prostu tak już wygląda moje życie. Ja takie rzeczy już jadam. Oczywiście zdarzają się normalne obiady, że zjemy sobie ziemniaki i kotleta, ale jest to raczej rzadkość. Nie najadam się tym tak jak właśnie sałatami. Uwielbiam sałaty w różnej konfiguracji i do tego czy to pierś z kurczaka w papirusie, czy to też może łosoś wędzony pod różnymi tam postaciami, czy łosoś pieczony, no różne są opcje, ale ogólnie u mnie są w tej chwili na propsie sałaty. Więc ja się zabieram za swoją kolację, będę właśnie zjadać. Powiem Wam jeszcze tyle, że udało mi się ogarnąć cały dom, więc mam jutro spokój, mogę zająć się sobą, pewnie zrobię sobie paznokcie, pójdę na zakupy. Moja koleżanka w poniedziałek ma urodziny, więc chciałabym jej kupić jakiś prezent.
Jeszcze nie wiem, co to będzie, ale muszę czegoś poszukać, więc wybiorę się pewnie na zakupy. A właśnie zrobię paznokcie i po prostu poświęcę czas sobie, żeby odpocząć, zrelaksować się. Może obejrzę jakiś filmik na Netflixie, więc tak będzie wyglądał mój weekend. Może uda mi się też wrzucić tego vloga, mam nadzieję. No i tak, kochani, to by było na tyle. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie proszę kciuka do góry, będzie mi naprawdę bardzo miło. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie dzisiejszego filmu, że byliście razem ze mną i do następnego. Buziaki, hej!